Cześć wszystkim, z tej strony Gosia i dzisiaj będę testować produkt, o którego istnieniu nie miałam pojęcia, ale na pewno większość z Was o nim wie, zna, ale może nie ten konkretny, ponieważ ten niby to nowość. Słuchajcie, dzisiaj będę wypróbowywać bufor. <laughs> Bufor, wyraz jest mi nieznany, terminologia mi obca, gdyż nie siedzę w paznokciach. Okazuje się, że ten bufor jest to taka jakby polerka do paznokci i jest firmy ta konkretna Revlon i słuchajcie, to co jest dobre, jest opis po polsku, więc wam przeczytam. Nowy bufor do paznokci Revlon Shine Addict pomaga wydobyć naturalny połysk paznokci w kilka sekund. Wyjątkowa drobnoziarnista końcówka pozwala wypolerować każdy paznokieć w zaledwie 2 sekundy. Dla perfekcyjnie wypolerowanych paznokci pomiędzy zabiegami nakładania żelu lub lakieru tak poręczny, że bez problemu mieści się w torebce. Bardzo dobrze. Ciesz się naturalnymi, lśniącymi paznokciami bez odprysków każdego dnia. No chcieć? Chcie, chcie, ja chcę, ty chcieć. Także słuchajcie, kto by nie chciał mieć lśniących paznokci bez odprysków każdego dnia dzięki buforowi. Czyli polerce chyba, nie wiem, bo mówię, nie siedzę w paznokciach. Ale co? Patrzcie, trochę urosły. Powiem wam, ja to źle się czuję z dłuższymi, bo nie jestem przyzwyczajona. To jest moja chyba maksymalna długość. Długość bardzo krótka i słuchajcie, jaki problem miałam z włożeniem nowego piercinga w tych paznokciach. Bardzo duży. To, co jest tutaj poręczne, to to, że baterie są od razu dołączone. Może zanim otworzymy, zobaczmy. Ma wyglądać tak i te dwie końcówki, jedna jest chyba ta drobnoziarnista, a druga do polerowania, są tutaj niby też dołączone. Jakie grube. O, niedobrze. Grube instrukcje znaczy skomplikowane. Pudełko też jest dosyć skomplikowane. Bufor mieszczący się do torebki. Widzę baterię. I jeszcze końcówki. Uff, jakie grube. Patrzcie. Są trzy. Brakuje jednej. Może jest zainstalowana. Jest zainstalowana. Dobra. Wszystko jest. Takie wcale nie małe. Ja myślałam, że to będzie jak maskara. Powiem wam, że dosyć grube. Zobaczmy, czekajcie. A baterię trzeba włożyć. Dobra, tu chyba będą baterie.
Ta część trzeba robić odwrotnie, dobra. Tu gdzieś wpakujemy baterię. O, słuchajcie, ważny punkt. Końcówkę polerującą można stosować raz na 2 tygodnie. Należy jej używać przez 2 sekundy na każdym paznokciu. Końcówki nabłyszczające można stosować bez ograniczeń, tak aby podkreślić naturalny połysk paznokci. Okej. Dobrze, wygląda na to, że instrukcja jest prosta. Trzeba zdjąć tutaj tą folię. Okej. Włącz. Czy to jest włączenie? To nie działa. Boże. <laughs> Tu jest mały czarny guziczek i ja przyciskałam ten guziczek, a się okazuje, że trzeba przesunąć wszystko do góry. To jest polerka. Tak, czyli mini papier ścierny. I 2 sekundy na każdy paznokieć. Słuchajcie. Strasznie grube to jest, strasznie duże. Będę chyba jeździć 2 sekundy. Dobra, 2, poczekajcie. Nie wiem, czy to były 2 sekundy, ale ciężkie w opanowaniu. Jeździ jak szalone po tym paznokciu. Ponieważ to są tylko 2 sekundy, ciężko jest mi trafić w te zagłębienia. Trochę jest stresu, ale rzeczywiście jakby zmatowiło, czyli wypolerowało. Spróbuję na palcu numer 2. Bardzo matowi. Powiem wam matowi, ale bardzo ciężko jest zapanować, szczególnie gdy dochodzi się do kącików. Tracę panowanie. Zobaczmy palec numer 3 w przybliżeniu. Widzicie, aż jakiś pyłek został. Matowi, ale powiem wam, zajęło mi to chyba więcej niż 2 sekundy. To nie wiem, czy dobrze, ale coś robi, dziwne. Powiem wam, że 2 sekundy nie jest dla mnie wystarczające. Jakoś mi daje niedosyt, bo wiem, że nie idę dokładnie w kąciki, ale porównajmy prawą i lewą. Czy widać zmatowienie? Słuchajcie, to jest prawa nietknięta, lewa jest tknięta. I tak jak widać, prawa trochę się jeszcze błyszczy, lewa już matowi, czyli coś daje. Zrobię jeszcze prawą i wtedy będziemy polerować. Ale powiem wam, niesubordynowane, strasznie wymaga wprawy.
Zmatowione w dłuższym czasie niż kazali. Pewnie zniszczyłam sobie paznokcie, ale chcę mieć matowe. Dobrze. Punkt numer 2 to wymiana tego papieru ściernego na polerkę i muszę znaleźć, jak to wymienić. Wygląda na to, że trzeba po prostu wyciągnąć i to wszystko. Zobaczmy. Tak, trzeba po prostu wyciągnąć. O, teraz dopiero czuję i możemy sprawdzić, że jest to taka gąbeczka. Właśnie to jest takie tworzywo jak te separatory na palce u stóp. To samo tworzywo, tylko owinięte papierem ściernym. A nałożymy polerkę. Jeszcze raz się upewniam, ale jest napisane: końcówki nabłyszczające można stosować bez ograniczeń. Czyli tutaj możemy nawet i 20 minut polerować, więc nie ma już stresu dwusekundowego. No dobra, taki wydaje się zwykły papierek. Patrzcie, ej! Porównajmy. Nie, nie, kciuk to zły palec, żeby porównywać. Zróbmy to samo z palcem wskazującym. Chyba działa. Błyszczący, matowy, błyszczący, matowy. Słuchajcie, jednak coś daje. Wygląda, jakbym posmarowała lakierem bezbarwnym, naprawdę. Patrzcie, rzeczywiście błyszczą się. O! Trochę jeszcze tracę kontrolę, wyjeżdża mi to dookoła palca, ale rzeczywiście coś daje. Naprawdę ładne, lśniące. Porównajmy z tymi. Jeszcze matowe, lśniące. Matowe, lśniące. Może być. Słuchajcie, działa. Gdzie to jest zakrętka? Powiem wam, że rzeczywiście sprawiło, że mam błyszczące paznokcie. Wygląda, jakbym sobie zaaplikowała bezbarwny lakier do paznokci, co może być rzeczywiście przydatne, bo czasami nawet te bezbarwne odpryskują. Co to jakaś skórka? Skóri, mała skóri. No i działa, słuchajcie. Gdzie jest pudełko? O, jedyny mankament, powiedziałabym, że te rolki są trochę grube, szczególnie przy polerowaniu. Byłoby dobrze, gdyby... Patrzcie, jak moja ręka się z tą ręką tak... Hej. Byłoby lepiej, gdyby te rolki były mniejsze albo może w szpic, żeby można było bardziej dojść tutaj do kącików. Aczkolwiek cała wierzchnia warstwa jest dobrze wypolerowana, zmatowiona, później nabrane połysku, więc działa. Wszystko się ładnie błyszczy i można błyszczarki używać bez ograniczeń. Mnie ciekawi, jak długo się ten efekt utrzyma, czy to będzie jednodniowy, czy kilkudniowy.
Ale na pewno coś daje, warto. Tak jak jest tutaj napisane, dla perfekcyjnie wypolerowanych paznokci pomiędzy zabiegami nakładania żelu lub lakieru. Czyli nie wiem, żeby odpoczęły albo żeby się lepiej nakładał. Mówię, nie siedzę w paznokciach, nie wiem, ale do domowego manikiuru chyba może być, bo mówię, coś widać, jakieś tam rzeczy robi. Przetestowaliśmy, teraz wiemy, błyszczy się i jest ok. Szczególnie na lato, jak nie chcemy nakładać lakieru, a chcemy wyglądać na zadbane, proszę bardzo, dbamy o siebie, to używamy bufora, bufor. I tyle. I tyle. Pozdrawiam Was ciepło, przesyłam buziaki, całusy, uściski. Życzę udanego tygodnia. My zobaczymy się bardzo niedługo w kolejnym fascynującym wideo. A Wy trzymajcie się ciepło, uważajcie na siebie, korzystajcie z wakacji. Czekajcie. O, dobrze. Sexy. Pa!